Jesteśmy w Gdyni, na Grabówku, w budynku z 2010 roku. Ten nowoczesny apartamentowiec oferuje bardzo ciekawe przestrzenie. Akurat jesteśmy w mieszkaniu, które ma 70 m2 i jest czteropokojowe, co jest dosyć nietypowym układem przy tej ilości metrów. Jednocześnie mieszkanie jest dosyć przestronne i bardzo układne. Akurat jesteśmy w salonie z aneksem kuchennym oraz gazowym kominkiem. Mamy też z salonu bezpośrednio wyjście na taras. Wszystkie pomieszczenia są... Mieszkanie jest rozkładowe, więc wszystkie pomieszczenia do każdego można wejść z korytarza. Tutaj mamy pokój przeznaczony na gabinet, z którego można wyjść na taras. Z tarasu mamy widok na Trójmiejski Park Krajobrazowy. Mieszkanie posiada dwie sypialnie. Główna sypialnia w rogu budynku z widokiem na najbardziej charakterystyczny gdyński budynek, czyli Sea Towers. Oraz druga, mniejsza sypialnia z widokiem również na wschodnią część i na główną ulicę w Gdyni, czyli ulicę Morską. Mieszkanie posiada jedną bardzo przestronną łazienkę. Zachęcam do obejrzenia tego mieszkania. Zadzwoń do mnie i umów się na prezentację.